5 września 2020 roku została oddana do użytku tak zwana obwodnica zachodnia. Jest to droga asfaltowa o długości 3,5 km, która łączy ulicę Rybnicką z ulicą Daszyńskiego. Bardzo ważna to inwestycja i droga przede wszystkim, myślę, dla mieszkańców ulicy Rybnickiej, bo to jedna z najbardziej obciążonych arterii w Gliwicach. Po oficjalnym otwarciu drogi, co miało miejsce w godzinach porannych, tutaj rozpoczęła się sportowa zabawa. Od godziny 11 do późnych godzin popołudniowych mieszkańcy Gliwic jeszcze korzystali z tego, że na tej drodze nie jeżdżą samochody, mogli więc bawić się na całego.
Ta inwestycja to jest jeden z etapów budowy kompleksowej obwodnicy miasta. I dzisiaj spodziewamy się, że odciąży ona częściowo centrum ze względu na fakt, że sporo osób, które dojeżdżają do miasta z południa, kieruje się bezpośrednio do centrum, a następnie wybiera kierunki zachodnie. Budowa drogi kosztowała około 86 milionów. Trwają właśnie ostatnie rozliczenia pomiędzy zamawiającym a wykonawcą, przy czym uzyskaliśmy 85% ze środków Unii Europejskiej z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko.
Ja mieszkam w Gliwicach od dawna i faktycznie pamiętam jeszcze tiry w centrum i jak ta komunikacja wyglądała kiedyś fatalnie i cieszyliśmy się, kiedy zbudowano autostrady, bo ten ruch został w znacznym stopniu wyprowadzony poza centrum. Tak teraz sytuacja jest, powiedziałbym, poprawna, tych samochodów trochę jeździ, ale tak naprawdę czy ja to odczuję jako zmniejszenie ruchu na przykład na ulicy Dolnej Wsi, która jest blisko mojego domu, trudno mi powiedzieć. No technicznie bardzo ładna, to znaczy to jest ładna, ładna inżynieria drogowa, to są piękne te przepusty też nad potokiem Wójtowianka. Jakby jest to wszystko zrobione z dbałością o inżynierię, o przyrodę, aczkolwiek ja krytykowałbym trasę tej obwodnicy.